U nas jeszcze w tym wszystkim na końcu jest człowiek.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem z tego, co mówisz, to e-commerce, a e-commerce dla przemysłu to coś zupełnie innego, tak? Czyli ten przemysłowy jest dużo bardziej skomplikowany, tak?
Natomiast dodam jeszcze na koniec, bo tutaj padło słowo Zalando, u nas jeszcze w tym wszystkim na końcu jest człowiek, bo w związku z tą złożonością, o której już mówiłem na samym początku, ten człowiek jest potrzebny, żeby postawić taką kropkę nad i, a człowiek mam tutaj na myśli głównie nasze siły handlowe. Dzisiaj działamy na terenie całej Polski. W każdym praktycznie mieście wojewódzkim mamy swoich doradców, jak również w Długołęce dział obsługi klienta, bo ten człowiek jest potrzebny na końcu, żeby można się było rzeczywiście potwierdzić, czy to, co wyklikałem w e-commerce, w tym zawężonym już lejku poprzez wszelkie maści konfiguratory, żeby można było potwierdzić, czy ten towar, który wybrałem, to jest towarem tym, który potrzebuję.
Mhm. No właśnie, to jest trochę też to, o czym mówiłem, czyli z tego biznesowego czy przemysłowego e-commerce'u bardzo trudno wyeliminować człowieka. Czyli na końcu ta obsługa, czy bardziej doradztwo jest integralną częścią waszego procesu.
Tak. Myślę, że wiele osób próbuje to zautomatyzować, natomiast no, na końcu ten człowiek jest potrzebny z tego względu, że no, nikt się nie zna na wszystkim, tak? Mamy też osoby, które specjalizują się w danych obszarach i wtedy mając je na pokładzie, no możemy szybciej zareagować i być bardziej kompetentnym dla klienta i to jest jakby myśl, która nam przyświeca też od samego początku.